Która z kobiet nie chciałaby rano budzić się coraz szczuplejsza? Powiesz, że to nie jest możliwe, ale ja powiem, że wszystko jest możliwe. Utrata masy ciała opiera się nie tylko na deficycie kalorii, ale także na jedzeniu i piciu, które przyspiesza metabolizm i proces spalania tłuszczu. Nie obiecuję ci cudu, ale jestem pewien, że jeśli spróbujesz jednego z napojów, które oferuję w tym filmie, wyniki będą zadowalające. Dlatego uważnie obejrzyj ten film i wybierz napój, który najbardziej ci się podoba. Sok grejpfrutowy z imbirem. Przez tydzień pij ten napój wzmacniający metabolizm. Wszystko, co musisz zrobić, to wymieszać sok z dwóch grejpfrutów z łyżką zmiażdżonego imbiru. Aby uzyskać większy efekt, możesz dodać łyżkę octu jabłkowego do napoju, ale jeśli masz problemy z żołądkiem, lepiej obejść się bez octu. Tego napoju nie możesz pić dłużej niż 7 dni z rzędu. Herbata z cynamonem. Herbata z cynamonem poprawia metabolizm. Pomoże usunąć toksyny z organizmu, dzięki którym pozbędziesz się dodatkowych kilogramów. Musisz tylko zalać herbatę wrzątkiem, dodać 3 łyżeczki cynamonu, parząc razem przez 2-3 minuty. Pij tę herbatę na godzinę przed snem, dodając łyżeczkę miodu, aby poprawić smak. Mleko lub kefir. Według badań opublikowanych w American Journal of Nutrition, ludzie, którzy regularnie spożywają produkty mleczne, gromadzą mniej tłuszczu. Jeśli więc zastąpisz obiad szklanką mleka lub kefiru, jesteś na dobrej drodze. Chociaż te potrawy nie spalają kalorii, po nich poczujesz, że możesz zrezygnować ze słodyczy następnego dnia. Ponadto dobrze się wyśpisz, a rano będziesz pełna energii. Sok winogronowy. Oczywiste jest, że mówimy o świeżo wyciśniętym soku. 150 ml soku winogronowego przed snem poprawi jakość snu i pomoże spalić tłuszcz. Jedno z badań wykazało, że reguluje on poziom insuliny w nocy i równoważy rytm dobowy organizmu. Winogrona zawierają dużą ilość przeciwutleniaczy. Zwalczają cellulit i tkankę tłuszczową znacznie szybciej niż dieta. Jak widać, wszystko jest możliwe. Wystarczy spróbować, aby schudnąć podczas snu. Napisz w komentarzach, co o tym myślisz. Do zobaczenia wkrótce. Wszystkiego najlepszego.